Modlitwa w drodze o dar mądrości. Boże, idę przez ten świat pośród znaków, głosów i pośpiechu. Daj mi dar mądrości, abym w tym, co codzienne, potrafił rozpoznać to, co od Ciebie. Naucz mnie odróżniać hałas od prawdy, emocje od Twojego cichego prowadzenia, to, co łatwe, od tego, co dobre. Gdy wybieram, bądź moim światłem. Gdy wątpię, bądź moim pokojem. Gdy nie rozumiem, bądź moją cierpliwością. Niech Twoja mądrość uczy mnie widzieć głębiej niż pozory, słuchać sercem i iść drogą, która prowadzi do życia. Prowadź mnie dziś tak, abym w świecie nie zgubił Ciebie, a w Tobie odnalazł sens wszystkiego. Amen.